No i udało się to w miarę bezpiecznie na prowadzeniu Lady Mary. Lady Mary na drugim miejscu Kylon. Mocno poprawia Kiss Me Sotrey i za moment zapewne przesunie się na drugie miejsce. Lady Mary na prowadzeniu. Tam zdaje się jogurt już galopuje. Tak. Prowadzi Lady Mary. Na drugiej pozycji Kiss Me Sotrey. Na trzecim miejscu Kylon, na czwartej pozycji Kalina O V. Piąty jest Cavani Di Poto, na szóstym miejscu Katko G D i Kalin Restelan. I daleko z tyłu jogurt. Konie są na przeciwległej prostej. Do celownika zostało jeszcze tysiąc sześćset metrów. Lady Mary, przy niej zaraz kłusuje Kiss Me Sotrey. Lady Mary i Kiss Me Sotrey razem. Później jest Kalina O V na miejscu trzecim. Razem na prowadzeniu Lady Mary i Kiss Me Sotrey. Lady Mary, Kiss Me Sotrey. Kalina O V na pozycji trzeciej. Kalin Restelan na miejscu czwartym. Galopuje Kylon. Do stawki dochodzi Katko G D. Z tyłu jest już Cavani Di Poto, sporo traci. I daleko, daleko jogurt. Lady Mary cały czas od startu na prowadzeniu. Lady Mary na drugiej pozycji ga, galop, kłusuje Kalina O V. Na trzeciej, bo na drugim miejscu oczywiście Kiss Me Sotrey. Lady Mary, Kiss Me Sotrey, Kalina O V, Kalin Restelan. No i najszerzej tam na prostą będzie wychodził Katko G D. O, Katko G D galopuje. No to niespodzianka. Lady Mary na prowadzeniu. Lady Mary finiszuje znakomicie Kalin Restelan. Lady Mary, Kalin Restelan. Ta para. Kalin Restelan i Lady Mary. Kalin Restelan i Lady Mary. Do celownika dwieście metrów. Tam jeszcze do walki włącza się Kalina O V.
Kalin Restelan, Kalin Restelan znakomicie kłusuje i w celowniku Kalin Restelan, na drugim miejscu Lady Mary, na trzeciej pozycji Kalina O V.